Dane, które się pojawiły za pierwszy kwartał, są zaskakujące, jeżeli chodzi o inwestycje w polskiej gospodarce, bo zauważyliśmy takie wartości jak dwanaście przecinek sześć procent wzrost inwestycji i wszyscy zaczęli się zastanawiać, co się stało, co to za dana, co się zadziało w polskiej gospodarce. Analitycy z różnych banków zaczęli też szybko analizować i komentować te informacje. Proszę Państwa, no przede wszystkim ta wartość jest o tyle zaskakująca, że prognozy, jeżeli chodzi o inwestycje w środki trwałe, była szacowana na poziomie około siedmiu procent. Tutaj mamy prawie trzynaście procent, więc jest to nieprawdopodobna rozbieżność. Czyli to sugeruje, że na rynku mamy bardzo duży przyrost inwestycji. Oczywiście informacje płynące od przedsiębiorców cały czas są obarczone dużymi wahaniami. Przedsiębiorcy zastanawiają się, czy to już jest dobry moment, czy jeszcze należy poczekać i obserwują, ale bardzo istotne informacje. Z rynku płyną mianowicie takie dane, które pokazują nam za pierwszy kwartał i też w odniesieniu rok do roku, że konsumpcja prywatna minimalnie spadła. Analitycy szacują, że jest to okres przejściowy, bo już widać, że w kwietniu na przykład ta konsumpcja prywatna była wyższa i szacowana jest ponad trzynaście procent, więc rzeczywiście możemy mówić o takim przejściowym okresie spadku konsumpcji, minimalnym spadku konsumpcji prywatnej. Natomiast to, co jest bardzo ważne dla inwestycji polskich, to to, że konsumpcja publiczna utrzymuje się na stałym poziomie. To jest niesłychanie istotne, ale też to, że inwestycje realizowane przez podmioty gospodarcze zaczynają być też na stałym poziomie. Czyli mówiąc wprost, szacowana, szacowane tempo wzrostu gospodarczego w Polsce, ono nie tylko się utrzymuje, bo ma stabilne fundamenty tutaj, jeżeli mówimy o właśnie tej konsumpcji publicznej i inwestycjach, ale pokazuje tendencję wzrostową. Pokazuje, że przedsiębiorcy zaczynają mieć coraz większe zaufanie do proponowanych dużych inwestycji. I tutaj szybko trzeba wymienić te naj, najistotniejsze, strategiczne dla Polski inwestycje, takie jak Centralny Port Komunikacyjny, takie jak na przykład Przekop Mierzei Wiślanej i takie jak na przykład inwestycje w Polsce Wschodniej, chociażby Via Baltica czy Via Carpatia. I teraz przechodząc do, do danych, Centralny Port Komunikacyjny, inwestycja szacowana na lata, co prawda, ale to nie jest inwestycja punktowa, to jest inwestycja, która jest powiązana z całą masą różnych działań i również inwestycji na terenie całego kraju. To pokazuje, że polscy przedsiębiorcy będą mogli zrealizować własne plany na poziomie Może nawet nie pojedynczych procent, na dzisiaj już szacuję ponad dwadzieścia procent więcej od tego, co w tej chwili realizują w różnych branżach, w branży budowlanej, w branży transportowej. To jest taki plan, który może spowodować nie tylko utrzymywanie się wzrostu gospodarczego Polski, który na dzisiaj z każdych stron jest korygowany i podwyższany, bo co ciekawe, polskie ministerstwo szacuje rok do roku wzrost na poziomie czterech procent, natomiast my słyszymy z ust analityków różnych banków podwyższanie do cztery przecinek dwa, cztery i pół, pięć procent. Unia Europejska podwyższyła wzrost gospodarczy do poziomu szacowany do poziomu cztery przecinek dwa procent, więc to już są dane, które pokazują taki absolutnie twardy fundament, że polska gospodarka jest w takim momencie, że jeżeli te zaplanowane inwestycje zostaną zrealizowane zgodnie z harmonogramem, to możemy być spokojni i polscy przedsiębiorcy to czują i polscy przedsiębiorcy zaczynają już planować kolejne inwestycje, więc no, tutaj chyba ten wzrost szacowany na najbliższy rok, na najbliższe dwa lata na poziomie minimum cztery procent, a mówi się o tym, że jeżeli te inwestycje rzeczywiście zgodnie z harmonogramem będą realizowane, to będziemy mieli wzrost gospodarczy powyżej pięciu procent co roku, nie tylko przez ten ostatni rok czy najbliższy rok, ale jeszcze kolejny drugi i trzeci.